Kto tam się wprowadził naprzeciwko? Jakiś sąsiad? Ta ulica się tak buduje tutaj, że to jest głowa mała.
Tran, dran, tran, dran, tran, dran, tran, dran, tran, dran, tran, dran.
O! To... Kto to? Halo?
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 No.
Tata, tata, tata?
No?
Pomocy!
Co pomocy? Co się stało?
Ratuj! Wypadek miałam! Ała, ja, moja głowa!
Gdzie jesteś?
Ja nie wiem, poszukaj mnie!
Jadę, zostań na miejscu. Już jadę. Rozłącz się. Jezus Maria, co się stało? Auto, auto. Gdzie ona jest? Co się stało w ogóle? Wypadek, no wypadek, no ale jaki wypadek, no? Czekajcie, zadzwonię. No nie odbiera, no. Gdzie ona jest? <laughs> Nie wiem. Coś mówiła, że na zakupy miała jechać, ale wiem, czy na zakupy. Do miasta. Może tutaj przyjechała. Czekajcie, zwolnię. Cmentarz, przystanek. <gasps> Nikola? Nikola?
Tata, pomocy, głowa mnie boli, ręce, nogi.
Gościu, wychodź z tego samochodu, ja cię zaraz zatrzasnę normalnie. Gościu, wychodź z tego samochodu, już. A nie, to jest twój. Co tu się stało? To jest twój samochód? Kto cię potrącił?
Ała, zaczekaj. O, ała.
Dasz radę dojść? Poczekaj do samochodu.
Nie, nie dojdę.
Poczekaj, ja podjadę bliżej.
Tu jest gdzieś szpital.
Jedziemy na pogotowie. Jedziemy na pogotowie, poczekaj.
Jak ja mam wejść? Au, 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 au.
No, mocno wskocz. Dobra, i siedź i nie ruszaj się.
Dobra.
Co się stało? Powiadaj, ja muszę wszystko wiedzieć.
Ale mnie głowa boli.
Ale co się stało?
Nie wiem, nie pamiętam.
Poczekaj, poczekaj chwilę, zobaczę, czy tu jest jakiś lekarz w ogóle. Jakiś wózek by się przydał. Nie wiem, czy tu mają wózek? Halo, dzień dobry. Halo? Co tu nie ma nikogo? Ja cię no. A wózek jakiś? No nie ma żadnego wózka tutaj? Halo, siostry! Panie doktorze, halo! Wypadek samochodowy był. Naprawdę nie ma ludzi do pracy? Nie wiem, dobra. Słuchajcie, mogę podjąć pracę, dobra. Okej, dobra, słuchajcie, nie wiem, ja będę tutaj teraz medykiem.
Dobra. Wpisałem tutaj Nikoli dane, okej. Biorę słuchawki i idę. Ej, ten czerwony samochód ogniem.
Tata, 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 widziałeś go?
Nikola? Nikola? No?
Widziałeś go?
No?
On mnie potrącił przecież, ja go pamiętam, tak, tak, ja już przypomniałam sobie.
On cię potrącił? Czekaj chwilę, to siedź, siedź. Dobrze się czujesz w miarę?
Tak, już wszystko dobrze, tylko coś chyba coś z nogą.
Jadę go szukać, poczekaj. Poczekaj, zaraz cię zbadam, bo wyobraź sobie, nikogo nie ma oczywiście.
Jak to?
Ale wziąłem słuchawki, będę cię badał. Gdzie on pojechał?
Ojeju. Chyba skręcił.
Ja cię teraz go...
<gasps> Widziałam na górze! Znowu jakiś wypadek zrobił!
Gdzie?
Pod górkę!
Tu?
Mhm, cofnij.
To co on robi w ogóle w tym mieście?
Jakiś boom słyszałam.
Ja bym musiał być policjantem tutaj chyba.
O, widzisz?
Co tu się dzieje?
Poziu.
Tam jakieś dziecko strzela. Co to za miasto w ogóle jakieś?
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Jest, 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 dobra. Lecimy. Ale bym musiał być policjantem, żeby go zatrzymać.
O Boże.
Poczekaj.
On też miał wypadek może.
A czemu mu się pali auto? Co tu się stało?
Opona młody.
Gościu, wychodź z auta!
To jest po tym wypadku.
Gościu, wychodź! Ej, strażak, szybko! Gdzie to jest straż? Trzeba zgasić to.
Tam dalej.
Wyszedł, dobra. Ej, gościu, czemu potrąciłeś Nicole? Boże, on już... Czekaj, no ja go muszę jakoś ten... Czekajcie, bo... Co ja mam mu zrobić? Ja go muszę jakoś zbadać.
Auto wybucha, tata!
Które?
Tata, on się cały trzęsie u mnie.
Co tu się dzieje w ogóle? Już chyba nie chcę być tym... Dobra, chodź Nikola, jedziemy do tego lekarza, cię przebadam, bo...
No.
Ej, on oszukuje coś w ogóle. <gasps>
O, o, o.
Co się stało? Ty, całkiem mu się rozwaliło to auto. Ej, gościu, czekaj! Co ty robisz?
Uważaj, ziomek, bo zaraz sobie też zepsuję auto, a to są moje opony. Uciekaj stąd.
Ej, Nikola... Potrąciłeś moją córkę!
Co mnie to obchodzi? Sama podlazła pod ulicę.
Ej, Nikola, to prawda?
Nie, ja po prostu jechałam.
Jak ty wyglądasz w ogóle? To masz coś z oczami w...
No bo ja nie mogę chodzić.
Słuchaj, jeszcze tobą się policja zajmie, zobaczysz. I z małą dziewczynką jeździsz i się rozwozisz tutaj po mieście i rozwalasz różne samochody. Jesteś... Niedobry jesteś. Dobra, Nikola, wsiadaj do auta, jedziemy.
O, ała, o, o. Jedziemy szybko.
No.
Ła, ła, ła.
Jedziemy do lekarza.
Dobra.
Czekaj, gdzie był ten lekarz? Tutaj. Jeszcze się tobą zajmę, zobaczysz. Muszę zostać policjantem, słuchajcie, przez chwilę i rozejrzeć się, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, Nikola, chodź, zrobimy prześwietlenie, bo ty coś tak
Coś mi się przed oczami kręci.
dziwnie wyglądasz, chodź.
Coś mi się przed oczami kręci, tato. Au, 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 au.
Chodź, trzymaj się tu mnie, no, trzymaj się tu mnie, no. Dobra. Chodź tutaj na prawo.
Idę, idę, ała.
Mhm. I wiesz co, wejdziemy sobie tutaj, zrobimy rentgen. Wezmę sobie usiądź.
Okej.
Prześwietlenie. Boże, jak ty wyglądasz. Zaraz zobaczymy, co tu się stało. No jak długo to się robi? Jest, dobra. No. Czekaj, coś masz uszkodzone. Coś, mostek jakby po środku i nogę złamaną na dole.
No i co?
Nie czujesz, że cię noga boli?
No, ja czuję tą wyprostowaną tutaj.
Czekaj, pójdę poszukać jakichś tabletek, dobra?
Mhm.
Tabletki, tabletki, tabletki. Tu nie ma nic, nie ma. Gdzie oni tu mają tabletki jakieś? Dzieci małe? Ale kto się opiekuje tym szpitalem w ogóle? Co to jest jakiś nawiedzony ten szpital? Ej, tu może w szafce będą jakieś, tak. Aha, dobra. Dobra, mam. Mam jakieś tabletki przeciw... Nikola, gdzie ty jesteś? Tutaj to. Nikola, mam jakieś...
Halo?
Gdzie jesteś, no?
Jesteś? Tu mam się wstać, mam czy...
Trzymaj tutaj te niebieskie tabletki przeciwbólowe to są, także pomogło... Na razie ci powinno pomóc.
O.
Na razie poczekaj chwilę, odpocznij chwilę, dobra?
Dobra. No. Jestem. No, takie nie za ciekawe.
Lepiej? No nie są za dobre, nie są za dobre.
Niedobre są. <laughs> Niedobre są.
No nie płacz, nie płacz, przecież się nic nie stało. Chodź ze mną do auta, ja idę jako policjant się przebrać.
O, ale mogę chodzić, mogę chodzić, mogę chodzić.
Możesz chodzić, bo nie, tu jest wózek taki, cię mogę pchać na tym wózku.
Gdzie? Ja chcę.
Tu, ale to jest taki łóżko bardziej, łóżko, przepraszam.
Gdzie jest?
No już, poczekaj.
Gdzie ty jesteś?
O. Dobra, chodź. No tutaj, chodź. Wskakuj. No, kładź się, dobra.
Dziękuję.
Oh, muszę cię jakoś doprowadzić tam do tego auta. I słuchaj, dobra, to wskakuj do auta.
Mhm, okej, jestem, jestem.
Okej, dobra.
Może weź tam wózek ze sobą.
Już wsiadam. Nie, chodź, na razie wsiadaj.
Au, dobra.
Będziesz siedziała w aucie, ja się idę przebrać za policjanta. I trzeba zobaczyć, gdzie ten koleś dokładnie mieszka i zdobyć od niego jakiś adres albo coś, bo tak nie może być.
Musisz go znaleźć. To ja zaczekam.
Ja na razie rzucę tutaj sobie pracę tego, pracę doktora i zostanę na chwilę policjantem, jeśli mogę oczywiście. Dobra, jest praca policjanta i zaraz to wszystko wyjaśnimy, słuchajcie. Jakiś pistolet by się przydał. Mogę jakiś pistolet wziąć? Nie, mogę tylko notować. Tu mandaty będę wystawiał najwyżej. Dobra, są kajdanki, są kajdanki. Nie mogę ich wziąć. Czemu nie mogę? Dobra, dobra, teraz jak tego kolesia złapię, co prawda nie mam pistoletu.
No nic, ale dobra, no. Może tu gdzieś pistolet będzie schowany. Dobra, słuchajcie, wracamy do Nikoli, bo się powoli niepokoję o nią. A ja tu? Co to jest? Kamera? Paralizator to może jest? Tak, dobra, mam paralizator, to w razie czego... Są tu szczelby! Szczelbę też wezmę, bo jakby to był jakiś zbój, taką dużą wezmę. O, strzelam? Dobra. Jestem policjantem. Na razie, słuchajcie, schowam, nie będę straszył ludzi. Nikola? Nikola? Na bank ten typek tutaj coś robił. Nikola! Nikola! Przepraszam, mała dziewczynko, nie widziałaś Nikoli? Halo, nie widziałaś Nikoli?
Proszę pana. Haha, żartowałam, widziałam ją, widziała pan moje oczy, na początku płakałam. Jestem mała Zosia, która wciąż kłamie. Widziałam ją na tym drzewie.
Dobra, spoko.
O, żartowałam, jestem słodka.
Dobra, dziewczynko, proszę zejść z ulicy, bo jak nie, to zaraz tutaj ci wypiszę mandacik i no i źle to się dla ciebie skończy. Proszę się nie przebierać na ulicy.
Tato! Tato, pomocy!
To ty? Co oni z tobą zrobili? Dlaczego jesteś taka mała?
Tato!
Co? Gdzie ty jesteś? Córeczko!
Jestem w ciemnych pomieszczeniach, nic nie widzę. Tato, ja cię słyszę, halo!
Halo! Halo, dziewczynko, ty widziałaś... Widziałaś tutaj, halo? Czy ty widziałaś Nikolę? Tak, taka dziewczynka. No córka moja. Jezus, gdzie ona jest? No. Nikola! Słyszysz mnie?
Tato, tu jest ciemno! Bardzo! Jakieś drzwi z taśmą, nie mogę wyjść!
Drzwi z taśmą, drzwi z taśmą. Czekaj, czekaj. Nikola, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nikola!
Tata, słyszę cię, no?
Słyszysz lepiej?
No? W jakiejś rzecz widziałam do kupienia. Jakiś sklep to był, nie wiem, nie pamiętam.
A lepiej mnie słyszysz? Halo?
Halo, słyszę cię!
Słyszysz?
Mhm.
Co ty tu robisz?
Ała, ała, odplącz mnie, odplącz mnie.
Czemu to jest zamknięte?
Ała.
O, dobra. No dalej chodź. No co ty tu robisz?
Ała, ała. O, porwali mnie! Odblokowali drzwi.
Jezus, nie mów, że to ten koleś ten sam.
Jakieś czerwone auto miał.
Może se kupił drugie.
Słuchajcie, te sprawy tutaj nie wiem, czy znajdą jakieś wyjaśnienie. Co tu się dzieje? To miasto to jest jedna wielka zagadka.
On mówił, że mnie tutaj porwie i on przyjdzie z przyjaciółmi. I nic więcej nie powiedział, że on się wróci po prostu.
Dobra, chodź do auta, a my, słuchajcie, będziemy powoli wyjaśniać te zagadki tego miasta. To naprawdę dzieją się różne rzeczy. Nawet dziewczynki są jakieś dziwne, poprzebierane. Koleś w aucie, który cię potrącił, w ogóle też był mega dziwny. A przed chwilą dziewczynkę, którą wymieniałem, którym chciałem jej mandat wystawić, słuchaj. To w ogóle powiedziała, że to jest jakaś kłamczucha i w ogóle też była podejrzana, także też musimy się zająć tym i jechać do jej rodziców do domu i spisać, słuchaj, jakiś protokół i zeznania w ogóle.
Czemu?
Także słuchajcie, w kolejnym odcineczku się okaże i będziemy wyjaśniać sprawy tego dziwnego miasta, jakim jest Brookhaven.
No dobra, ja już idę do domu, bo jestem śpiąca.
Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Cześć i czołem!
Pa!